Getting fed up, sped up and head up, stuck inside these office walls. Starting to feel better together, we'll set sail. You don't have to care no more. You know you gotta hide a little bit of fear and something to forget. Don't worry, 'cause the best is gonna come to you yet. A little bit of time, you wanna get it right. It's nothing like it used to be to stay up all night. A little bit of hope.
Trzecie spotkanie to punkt kulminacyjny rozgrywek. Z tego szczytu można wzlecieć w przestworza albo przeżyć bolesny upadek.
Emocje też sięgają zenitu, a w oczach piłkarzy można zobaczyć niespotykaną determinację. Dziś nikt nie odpuści. To będzie walka o prawo wstępu na drogę do zwycięstwa w turnieju.
Sędzia gwizdkiem rozpoczyna trzecie spotkanie tych drużyn w fazie grupowej rozgrywek.
Tak, jestem bardzo ciekaw tego meczu. W obu zespołach znajdują się gracze, którzy potrafią grać naprawdę widowiskowo.
Realizator prezentuje nam teraz ustawienie drużyny. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Lewandowski. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Już blisko pola karnego. Dostrzegł partnera. Uderzenie w stronę bramki. No, pokazał cały swój kunszt bramkarski. Odegrał ponownie piłkę. Bąk. Dobrze próbował, ale stracił. Uwaga, zacentrował w pole karne. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. No, z tego miejsca można strzelać. Złe podanie i strata w środku pola.
Uderza! Świetnie interweniuje. Nie może być inaczej. Rzut rożny. Lewandowski. I piłka w rękach bramkarza. Sędzia dopatrzył się zagrania ręką. No, może być groźnie. Dobrze i przejął. Może dośrodkować. No, będzie gol! Ależ piękna bramka! I mamy otwarcie w tym meczu. jeden do zera. Lewandowski. Będziemy mieli wrzut z autu. Tylko jedną bramkę. Arbiter rozpoczyna drugą połowę meczu trzeciej kolejki w tej grupie.
Ostatnie czterdzieści pięć minut pierwszej rundy tej fazy. Powoli zaczyna się walka o być albo nie być.
Daleko wybijają.
Pierwszą połowę może zaliczyć zdecydowanie do udanych. Pokazał się z dobrej strony.
To był dobry występ do przerwy. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy.
Dostaje wsparcie. Ależ rozumieją się bez słów. Kapitalne podania. Wspaniale, brawa teraz dla obrońcy. Zdecydował się na strzał. Piękny gol. No, przewaga zaczyna być widoczna. dwa do zera. Rezerwowy rozgrzewa się przy bocznej linii. Strzela! Piękna interwencja. Dobre przejęcie podania w środku pola. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. I piłka w rękach bramkarza. Dobrze, wbiega na wolne pole. Jest szansa. Mamy sygnalizację sędziego, że jest spalony. Szkoda, była świetna sytuacja. Niedługo zobaczymy zmianę. Bąk. No, mają przywilej korzyści. Czy uda się go wykorzystać? Prowadzą piłkę do gry wrzutem z autu.
No strzela! No wyręczył teraz bramkarza znakomicie. Out. Za chwilę rozpoczną od rzutu. Mecz powoli dobiega końca, pozostały trzy minuty. Był faul, będzie rzut wolny. Jak go wykorzystają? Faulował niedaleko bramki i czerwona kartka może być groźnie.
Sędzia podjął słuszną decyzję, wyrzucając go z boiska. Zawodnik zdecydowanie spóźnił się z interwencją.
Koniec meczu, nie zobaczymy już więcej bramek. Ostateczny wynik dwa do zera. Arbiter zakończył spotkanie, a oni przegrywają. Zastanawiam się, czy stać ich było na inny wynik.